A więc musiałem iść na kolację. Teraz muszę się też zobaczyć. Okej, a więc tak, usuwam śpiącą głowę. Kostka numer jeden. Usuwamy, bo nie potrzebujemy uszu. Bo kolejna też jest uchem. Też kolejny cube jeden usuwamy. No i mamy jak na razie coś takiego. Ogon też usuwamy. Głowa. Oraz oprócz tego, żeby to był ptak, musi on mieć dwie nogi. Zobaczcie, czy dobre nogi usunąłem. Tak. Dobrze usunąłem. Tylko że to nie tak. X jest dobry. Y też jest dobry. Z ma być do tyłu. O. No to chyba na razie parę elementów gotowe. Pora tylko zamienić parę tekstur, no i będzie znowu gotowe. Pomyślałem jednak, że niebieska odmiana będzie lepsza. No i znowu na dwa D. Dlatego, że widać nic na...
Zobacz.
I u tego lisa trzeba oczywiście usunąć brwi. Brwi u niego nie mogą być. O! Oraz musimy też mieć pomarańczowy dziób.
Gorąca wyprzedaż. Tysiące ogni.
Wybrałem pomarańczowy, przez co dostałem ognistą reklamę. Lol. Sami to nawet widzieliście przez chwilę, bo potem wyłączyłem reklamę. Dla mnie to w sumie teraz trochę wygląda jak pingwin. Okej. Próbujemy.
Odkryj sekret.
A więc pora napisać cokolwiek. Coś takiego. Minecraft Mangrove Plus w dniu dzisiejszym i nie wiesz, to, czy to możliwe. Minecraft coś tam, coś tam, coś tam nie ma z tego, że...
I to będzie jeden kropka dziewiętnaście kropka zero. O.
Wielka wyprzedaż w Media.
Znowu? O. Teraz mi coś wyskakuje. W posiadaniu. I to coś aktywne. O. Robimy sobie kreatywa. Gotowe. Teraz musi się to tylko doładować.